Ile dzisiaj zjedliście pączków? Pochwalcie się w komentarzach, a ja tymczasem zapraszam was na Flesza.
But today I'm here to provide you with a first look at how the open
Studio Insomniac Games otrzymuje od toksycznych <clears throat> fanów groźby, w tym takie straszące użyciem przemocy, tylko dlatego, że zbyt rzadko wydają aktualizacje do hitowego Marvel Spider-Man 2, co jak nazwał słusznie menedżer do spraw społeczności Aaron Jason Espinosa, jest dziecinne i cholernie głupie. Natomiast dziś deweloper ogłosił, że duży patch zostanie wydany w następnym miesiącu, dokładnie 7 marca. Łatka ma przynieść tryb nowej gry plus, którego społeczność domaga się od październikowej premiery gry, dodatkowe kostiumy i wiele więcej oczekiwanych elementów.
skyscrapers in Manhattan, while also delivering memorable.
Po latach wyczekiwania otrzymaliśmy pełnoprawny materiał z Paralives, pełniący rolę swego rodzaju trailera rozgrywki. Paralives ma ukazać się we wczesnym dostępie na początku 2025 roku. Oficjalnie ogłoszono także, że gra nigdy nie otrzyma płatnych DLC. Twórcy przewidują wyłącznie darmowe aktualizacje. Gra zaoferuje m.in. zdefiniowanie charakteru naszych parafolksów, czy chociażby rozmowy i relacje, które mają być naturalne i wynikać z kontekstu sytuacji. Niestety złe wieści dla fanów strategii, którzy z niecierpliwością wyczekują pierwotnie zaplanowanej na 8 marca tego roku premiery RTS-a Homeworld 3. Studio Blackbird Interactive poinformowało dziś, że gra ukaże się nieco ponad 2 miesiące później niż zakładano, czyli 13 maja. Deweloperzy tłumaczą się tym, że chcą po prostu zapewnić społeczności najlepsze możliwe doświadczenie. Warto tutaj dodać, że trwający do 12 lutego Steam Next Fest pozwala przetestować wersję demo Homeworld 3.
Expecting additional contact, requesting
Dziś na rynku zadebiutowało The Inquisitor, czyli przygodowa gra akcji stworzona przez polskie studio The Dust. To produkcja oparta na licencji cyklu inkwizytorskiego autorstwa Jacka Piekary. Wydanie PC możecie nabyć w serwisach Steam oraz Epic Games Store. Gra dostępna będzie również na konsolach PlayStation 5 oraz Xbox Series X i S. Co ciekawe, produkcja zaoferuje pełną polską wersję językową.
Tell me what really happened.
Touch of an iron fist.
O tym, że Helldivers 2 cieszyć się będzie mniemałym zainteresowaniem, mogliśmy się przekonać jeszcze przed dzisiejszą premierą sieciowej strzelanki. Produkcja Arrowhead Game Studios okazała się bowiem jednym z najchętniej kupowanych tytułów w preorderze zarówno na Steamie, jak i w PlayStation Store. Według SteamDB w piku w Helldivers bawiło się ponad 64 tysiące graczy, w efekcie czego strzelanka trafiła już na trzecie miejsce na liście najpopularniejszych gier Sony na platformie Valve. Bethesda wypuściła niewielką, acz istotną aktualizację do Starfielda, która dostępna jest jedynie w wersji beta na platformie Steam. Oznaczona numerem 1.9.67 łatka wprowadza do gry technologię skalowania obrazu FSR 3.0 od firmy AMD, która umożliwia osiągnięcie jeszcze większej ilości klatek na sekundę przy zachowaniu wysokiej jakości obrazu. Ponadto do gry trafiło kilka palących poprawek. Między innymi rozwiązano problem z błędami zapisu rozgrywki, które pojawiły się u części graczy po odwiedzeniu zbyt wielu planet w trakcie jednego przejścia gry.
Grav jump is ready.
To tyle na dzisiaj, trzymajcie się, cześć!